To bardzo ważny dzień dla, dla Stadionu Miejskiego w Białymstoku. Otóż dzisiaj uzyskaliśmy pozwolenie na użytkowanie całości części sportowej. Tak naprawdę od dzisiaj cały obiekt dla dwudziestu dwóch i pół tysiąca widzów może być użytkowany. Jest to ważny, ważny moment, ważny czas. Czekaliśmy na to, na to sporo. Ten dzień nastąpił, więc chcemy przekazać wszystkim tą dobrą wiadomość. A przy okazji też tej informacji chcemy też zaprosić wszystkich dwunastego na dzień otwarty. Chcemy, żeby białostoczanie mogli zobaczyć stadion już w pełnej okazałości, w całym zestawie sportowym, na żywo, jeszcze przed pierwszym eventem, który się odbędzie na stadionie.
No właśnie, ten pierwszy mecz osiemnastego.
Wszystko na to dzisiaj wska-, wskazuje po, te, po tej decyzji, że, że pierwszy mecz odbędzie się osiemnastego już dla pełnej ilości trybun. Oczywiście w tej perspektywie to Jagiellonia bardzo precyzyjnie opowie o, o tym, jak, jak to będzie wyglądało z naszej perspektywy. Dzisiaj mamy, mamy taki dzień, w którym obiekt jest zdatny do użytkowania w całości dla, dla tej ilości widzów. Jest to ciekawy dzień, oczekiwany i myślę, że radosny dla, dla wielu osób w Białymstoku.
To ile czekaliśmy na stadion?
Czekaliśmy sporo, te pierwsze prace budowlane były w dwa tysiące dziesiątym z przerwami dotyczącymi działań związanymi z realizacją, ale,
Nie, nie, jutro będzie
Ale od projektu?
ale realnie tak naprawdę dwunastego października chcemy zaprosić wszystkich mieszkańców Białegostoku na stadion, na dzień otwarty od godziny dwunastej do siedemnastej. Mamy mnóstwo atrakcji, mnóstwo ciekawych rzeczy. Myślę, że dla każdego znajdzie się coś ciekawego. Rodziny z dziećmi, będzie, będzie też sporo ciekawych animacji. Szczegóły informacji przekażemy Państwu za chwilę w materiałach. Myślę, że naprawdę warto.
Panie prezesie, mogę, kibiców bardzo interesuje kwestia tego tak zwanego sektora kibiców gości. Czy, czy to jest możliwe, żeby Pogoń przyjąć Szczecin, czy to jest jeszcze perspektywa dalsza?
Znaczy, ale to jest pytanie dotyczące organizatora meczu, tak? I myślę, że to w kontekście klubu będzie, będzie ta, ta To jest profil.
Tak, tak, ale stadion jednak albo jest przygotowany do przyjęcia kibiców gości, albo nie. I o to mi chodzi.
Stadion jest zrobiony zgodnie, zgodnie z projektem i, i, i to jest jeden z elementów. Drugi element to, to cała procedura decyzji na imprezy masowej, to już jakby po stronie spółki nie, nie funkcjonuje, tylko w tym sensie klub będzie, będzie się odnosił.
Tyle, że ja rozumiem, że tam trzeba jeszcze jakieś prace wykonać, wydzielić go tak naprawdę dobrze, żeby można było kibiców gości przyjąć.
Zgodnie z ustaleniami część rzeczy zdemontowaliśmy w tej chwili, tak, co do, co do przeniesienia ultry też będzie przeniesiona, jeżeli chodzi o, o, o te elementy, a co do samej organizacji meczu, to myślę, że, że też klub prze, przedstawi jakąś informację.
Ja nie potrzebuję tego. Nie, nie wyłączę, bo jeszcze chcę zadać pytanie.
A ja jeszcze mam pytanie, czy jest jakiś pomysł na to, żeby ten stadion kiedyś zapełnił się w całości?
Panie prezesie, mam prośbę, żeby mówił pan w tą
Tak, jest... jest
W tą stronę.
stronę, dobrze, bo <laughs> nam jest tu o wiele łatwiej.
Mhm. Nie, no reszta może być, tylko chodzi o spojrzenie.
No, no tak, ale odpowiadam na pytanie.
Ja wiem, ja wiem.
Oczywiście, że, że są takie pomysły. Stadion się zapełniał już kilka razy w maksymalnej wysokości. Myślę, że jeszcze nie raz się zapełni w tej już docelowej wielkości.
Czy jakieś najbliższe imprezy już są planowane? Nie mówię o takich, o, o, nie mówię o meczach Ekstraklasy, tak? Oprócz tego.
Tak, po koncercie Budki Suflera, który, który cieszył się dużym zainteresowaniem ze strony mieszkańców, ale także dobrze został przyjęty przez agencje artystyczne, które go organizowały. Mamy w tej chwili sporo zapytań wstępne, bukowane są terminy na, na, na nowe wydarzenia. Będziemy o tym informowali po podpisaniu umowy.
A czy były jakieś problemy przy odbiorach? Usterki, dużo ich było?
No zawsze są, są usterki, jakby ten dokument, który Państwu też, też w tej chwili mogę pokazać, świadczy o tym, że obiekt w dzisiejszym stanie jest gotowy do użytkowania, jest w pełni bezpieczny i funkcjonalny.
A ile kosztował stadion w całości?
Łącznie koszt netto to dwieście pięćdziesiąt milionów złotych.
Czy zaplanowane są jakieś, jakiś event, jakieś wydarzenie tuż przed meczem, gdzie, gdzie
Tak, chcemy powiedzieć, że osiemnastego jest ten pierwszy mecz, który będzie już możliwy dla pełnej publiczności i wszystkich serdecznie zapraszamy na godzinę siedemnastą. Już od godziny siedemnastej będą ciekawe wydarzenia. Stadion jest obiektem innowacyjnym, dosyć ciekawym. Niektóre rozwiązania są jedyne w Polsce, chociażby kwestia struktury telewizyjnej, informatycznej. Do tej pory to jest jedyny stadion w Polsce, który pozwala, żeby prowadzić pełną transmisję we właściwej jakości. Na tym stadionie, jak Państwo widzicie, już od jakiegoś czasu nie ma żadnych kabli dodatkowych, które, które są ciągnięte do kamer. Wewnątrz stadionu, w infrastrukturze są te kable przygotowane, telewizja przyjeżdża, podłącza się na miejscu dla, dla wozów transmisyjnych i de facto z bryły stadionu ciągnie krótkie przedłużacze do, do kamer, więc to jest jakby, jakby taka, taka nowość. No, stadion jest, jest przygotowany w takim standardzie, że e, każda impreza, która tutaj się odbędzie, e, będzie przygotowana e, w sposób perfekcyjny, jak do tej pory to, to, to miało miejsce przy, przy koncertach i z tego się bardzo cieszymy.
A co konkretnie czeka kibiców osiemnastego października?
Na pewno o godzinie siedemnastej rozpocznie się takie mini show. Chcemy pokazać Białostoczan. Dużo się mówi o, o tym, że, że Białystok to, to, to miejsce, w którym się funkcjonuje. Czasem nie znamy tych ludzi, którzy robią coś ciekawego. Tak jak stadion jest ciekawy, innowacyjny, tak samo pokażemy osoby, które zaprezentują fajne, fajne, fajne rzeczy, też innowacyjne i ciekawe. Szczegóły tak naprawdę zobaczą już mieszkańcy e, o godzinie siedemnastej, osiemnastej. Ale zapraszam, naprawdę to jest bardzo ciekawe i, i interesujące.
Będą jakieś promocyjne bilety na ten pierwszy mecz?
No to też kwestia w kontekście klubu organizatora.
To kwestia Jagiellonii tylko, tak? Państwo nie możecie jakoś...
Ja jeszcze zapytam, bo były jakieś e, przynajmniej takie, takie informacje gdzieś krążyły, że nie wiadomo, czy Czy ta, ta cała kwota, która kosztowała nas wszystkich podatników za ten stadion, będzie faktycznie sfinansowana z Unii Europejskiej? Bo stadion miał być inaczej wyremontowany, jest inaczej.
Ale ja nie wiem, o jakich Pani kwestiach mówi. Stadion jest w procedurze notyfikacyjnej. Ja nie znam żadnych e, informacji, które by czego, czemukolwiek zagrażały dzisiaj.
Jak wygląda kwestia przenoszenia z projektów małych czy średnich do projektów dużych?
Właśnie.
To, to...
No, stadion jest w procedurze notyfikacyjnej, dokumentacja jest w Komisji Europejskiej, jest, jest na, na etapie analizy. Ja nie słyszę żadnego sygnału, który by wskazywał, że jest jakieś zagrożenie w tym zakresie w chwili obecnej, więc no nie wiem, nie wiem, o jakich Pani informacjach mówi.
Znaczy właśnie o tym, że tutaj może być kłopot, bo to miał być mały projekt.
No tak, ale Pani mówi o tym, że są jakieś informacje, więc ja nie słyszałem żadnej takiej informacji, stąd też nie, nie, nie mogę się do, do, do czegoś takiego odnieść.
Jaki jest roczny będzie koszt utrzymania takiego tak dużego obiektu? Jakie są pomysły na zarabianie tak na dobrą sprawę?
No tak naprawdę mówimy o tym, że stadion do tej pory funkcjonował w, w dwóch piątych swojego stanu. Bo ta część, która, która była oddana w pierwszym etapie, to, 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 to dwie piąte. Możemy zakładać, że, że koszt funkcjonowania stadionu będzie oscylował w granicach sześciu do siedmiu milionów złotych. Oczywiście ta, ta druga część, czyli te trzy piąte są, są w prognozach. E, nasz, z naszej perspektywy e, to, co będzie służyło, żeby bilansować stadion, to przede wszystkim sprzedaż nazwy, wynajęcie skyboxu, wynajęcie powierzchni komercyjnej, którą mamy tutaj w granicach czterech tysięcy metrów kwadratowych, organizacja eventów, wynajmowanie stadionu na, na imprezy także, także piłkarskie. I z tej perspektywy e, e, widać, że, że też jest zainteresowanie przestrzeniami e, i w perspektywie dłuższego okresu czasu, bo, bo jak każdy wie, deweloper po wybudowaniu budynku e, już nie bilansuje tego obiektu, będziemy zdążali do tego, aby, aby obiekt w kontekście eksploatacyjnym jak, naj, jak najbardziej się bilansował.
Jeszcze,
A kiedy, kiedy oddanie do użytku tej części, która nie jest jeszcze ukończona, która była wyłączona?
Znaczy mówimy tak naprawdę o tylko o powierzchniach administracyjno-biurowych, tak? I chcemy, żeby do końca roku ta przestrzeń była, była zakończona.
Jeżeli chodzi o te dwieście pięćdziesiąt milionów złotych netto, to jest dwieście pięć czy dwieście sześć, które dostaje O H L i reszta to są pieniądze, i reszta to są pieniądze związane z Eiffage, tak?
To mówimy o wszystkich pracach, tak naprawdę e, e, łączny koszt kontraktu z O H L-em to jest dwieście sześć milionów pięćset i, i, i to się, to się tym zamyka i pozostałe kwestie, które dotyczą, dotyczą e, wartości projektu.
jeszcze zapytam, e, teraz na dni otwarte, to tylko po prostu będzie to to, że człowiek będzie mógł sobie przyjść zobaczyć, czy coś konkretnego jeszcze?
Nie, no za chwilę Państwo dostaniecie informacje, dni otwarte zaczynają się od dwunastej, trwają do siedemnastej.
Mhm.
Będzie sporo ciekawych rzeczy. Lowlandersi, tak, Jagiellonia, możliwość uzyskania, uzyskania autografów, zrobienia zdjęć z piłkarzami, strefa e, rekreacyjna dla, dla, dla dzieci. Więc sporo, sporo tych wydarzeń, myślę, że to będzie aktywne wypoczywanie. Opró-, oprócz tego można spędzić ten, ten, ten dzień przy okazji tych, tych elementów e, aktywnych na zwiedzeniu tego stadionu.
Dziękuję.
To już pewne, że osiemnastego października będzie pierwszy mecz przy komplecie publiczności, to możliwe?
Długo rzeczywiście na to czekaliśmy. Wiem, ile wysiłku włożyła też spółka Stadion w to, żeby tą decyzję otrzymać. Dziękuję za to, za ten wysiłek serdecznie. No teraz wszystko w naszych rękach, bo rzeczywiście siedem dni tylko zostało nam na organizację, sprzedaż biletów, załatwienie wszystkich zezwoleń, które są do tego wymagane, promocję wydarzenia. No ale pełna mobilizacja już się w tej chwili zaczyna w naszych szeregach, w szeregach kibiców również. Czy stadion się zapełni, to przekonamy się o tym, przekonamy się o tym w sobotę, osiemnastego października. Ja zachęcam wszystkich do uczestnictwa w dniu otwartym, w którym też aktywnie weźmiemy udział. Tam dla kibiców przygotowaliśmy wiele punktów sprzedaży biletów, kart kibica. Dodatkowo w związku z otwarciem całego obiektu wprowadzamy ułatwienie. Każdy kibic, który do tej pory nie ma karty kibica, będzie mógł się zarejestrować w systemie, bezpłatnie się zarejestrować i od momentu rejestracji swobodnie dokonywać zakupu biletów czy karnetu w przyszłej rundzie na nasze mecze. Od poniedziałku ruszymy również z, aktyw- z aktywacją dodatkowych punktów sprzedaży. Zachęcam do odwiedzenia naszej strony internetowej, tam będą wszystkie informacje. I zachęcam również do tego, żeby nie zwlekać na ostatnią chwilę, bo warto być na stadionie, warto go obejrzeć, bo zdaniem wielu, wielu osób z Polski to jest jeden z najpiękniejszych obiektów w tej chwili w kraju, ale tak naprawdę poczuć tą atmosferę i docenić to, co, co mamy teraz w Białymstoku, można dopiero na meczu. Także zachęcam do przyjścia na mecz z Pogonią. Pogoda podobno ma nam dopisać i liczymy na to, że postawa sportowa drużyny, która w tej chwili wykonała wszystko, żeby zapełnić ten obiekt, bo wynik jest rzeczywiście doskonały, również zakończy się zwycięstwem na tym pierwszym meczu otwarcia.
To jaki będzie wynik?
Nie ja od tego jestem.
Czy będą jakieś promocyjne ceny na ten pierwszy mecz, czy, czy jak?
Sytuacja wygląda tak, że te nowe trybuny będą sprzedawane w cenie piętnaście i dwadzieścia pięć złotych. Do tego jest promocja z kartą kibica. Nowy kibic płaci za kartę dziesięć złotych, a bilet na swój pierwszy mecz kupuje za złotówkę, więc w cenie jedenastu złotych mamy od razu kartę, jak i bilet. Jak również nadal obowiązuje promocja dwa plus jeden. Przy zakupie dwóch biletów na ten sam sektor trzeci otrzymujemy za złotówkę. W tym momencie taki jednostkowy bilet jest w cenie dziesięć złotych, więc naszym zdaniem są to ceny w porównaniu do cen ligowych w pozostałych klubach bardzo atrakcyjne, dlatego zachęcamy tutaj do uczestnictwa w tym spotkaniu.
Czyli sprzedaż rusza dzisiaj czy jutro?
Już ruszyliśmy ze sprzedażą. Na razie będzie prowadzona w naszych dotychczasowych punktach. Tutaj w kasach na stadionie, w punktach rozstawionych na obiekcie w dniu otwarcia. Od poniedziałku ruszymy z dodatkowymi punktami. O szczegółach wszystkich na, dowiecie się Państwo na stronie.
Jeszcze zapytam, czy jest jakiś, pytałam pana dyrektora, ale jeszcze panią zapytam, czy jest jakiś pomysł na to, żeby kiedykolwiek ten stadion się zapełnił w całości, bo na razie przychodzi jedna trzecia.
Bo jedna trzecia była oddana do użytku, <laughs> przychodziła jedna trzecia. E, proszę pani, e, ostatnia frekwencja rzeczywiście nas pozytywnie zaskakuje, bo przy tej dostępności siedem tysięcy czterysta to frekwencja na tych meczach, które się odbyły w tej rundzie, to było e, sześć tysięcy siedemset, więc e, około osiemdziesiąt do dziewięćdziesięciu procent. No, przed nami ogromne wyzwanie i ciężko, ciężko jest w tej chwili wyrokować, jak będzie to wyglądało, ale powiem z doświadczenia, że poza działaniami marketingowymi największy wpływ na budowanie frekwencji ma tak naprawdę wynik sportowy i widzimy to doskonale po sprzedaży biletów, widzimy to po zainteresowaniu kibiców. Kiedy drużynie idzie, kiedy wygrywa, naprawdę wiele osób, wiele osób walczy, walczy o te bilety i dużo wcześniej je kupuje, więc, że tak powiem, wszyscy musimy włożyć wiele pracy w to, żeby ten stadion zapełnić, ale zaczynając od drużyny, kończąc na nas, na naszych, na jakichś pomysłach. Spotykamy się też tutaj z Urzędem Miasta, pracujemy nad tym, żeby, żeby tą frekwencję budować przede wszystkim w szkołach, wśród dzieci i młodzieży. Teraz, kiedy obiekt jest oddany w całości, możemy przystąpić do realizacji tych wszystkich planów.
To nie będzie problem.
Dlaczego?
No, akurat już wyłączę, już nie będę nagrywać. No już było parę kwiatków.